Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio ktoś prosił w komentarzu, żebym wytłumaczył różnicę między be able to a be capable of. Rzeczywiście jest tu problem dla Polaków. Czasami jest to problem nawet dla native speakerów. Myślę, że w języku polskim jest też podobny problem, bo my mamy też jakby dwie struktury. Dać radę coś zrobić i być w stanie coś zrobić. I być może u nas jest taka sama różnica, tylko my to totalnie ignorujemy. Niektórzy native speakerzy też to ignorują, ale jednak różnica jest. Jedna rzecz jest pocieszająca, że polscy nauczyciele generalnie tego w ogóle nie czują, więc na jakimkolwiek egzaminie, maturze i tak dalej nikt wam nawet tego nie poprawi jako błąd. Po prostu nie wierzę, że ktoś by wam podkreślił. Ale jeżeli chcecie rzeczywiście używać to te, tych dwóch zwrotów tak jak należy, no to dziś, dzisiejsza lekcja pewnie wam tu pewne, pewne rzeczy rozjaśni. Na początek jeszcze kwestia stricte gramatyczna. Po be able to, po to dajmy bezokolicznik, czyli to do something, zrobić coś. Natomiast tu w zwrocie nie jest to, tylko of, a of jest przyimkiem, a jeżeli po przyimku dacie czasownik, on musi mieć końcówkę ing. To jest bezwzględna zasada, bez jakiego, jakiegokolwiek wyjątku. Mówiliśmy o tym w lekcji o końcówce ing, link macie u góry i w opisie. Tylko uwaga, tutaj po tym zwrocie będzie zawsze czasownik, a tu może być rzeczownik. Być w stanie i tu sam rzeczownik. Albo być w stanie zrobić tę rzecz. To będzie potem widać na przykładach, ok? Czyli jeszcze raz, be capable of something albo of doing something. I teraz słuchajcie, zastanówmy się, jak to wytłumaczyć w sposób jakiś prosty, banalny, na tak zwany chłopski rozum. Struktura be able to, fizycznie jesteśmy coś w stanie zrobić, ok? Fizycznie, fizyczne umiejętności. Natomiast struktura be capable of, tu też są fizyczne umiejętności, ale oprócz tego mentalny aspekt danej sytuacji. Mentalnie jesteśmy w stanie coś zrobić, potrafimy sobie coś wyobrazić, że to robimy, psychika nam na coś pozwala. Popatrzmy na ten przykład tutaj. Everyone is able to kill, for example, a fly, but not everyone is capable of murder. Czyli każdy jest w stanie zabić fizycznie, na przykład muchę, tak? Ale nie każdy jest w stanie, no i tu jest właśnie ten problem, że to, co wam mówiłem, że po capable of może być sam rzeczownik. U nas tak nie może być, że jest w stanie morderstwa, musi być popełnić morderstwo, tak? Czyli nie każdy jest w stanie popełnić morderstwo, że, że no myślę, że absolutna większość ludzi nie jest w stanie sobie tego nawet wyobrazić. Psychika im na to nie pozwoli. Tu jest ten aspekt mentalny, tak? Po prostu sobie nie wyobrażam, jak można kogoś zamordować. Kolejne dwa przykłady. He is able to drive at one hundred fifty miles per hour, tak? Czyli on jest w stanie kierować samochodem z prędkością stu pięćdziesięciu mil na godzinę. Fizycznie, bo ma na przykład szybkie auto i tyle.
Natomiast tutaj będzie aspekt jeszcze na przykład psychiczny. He is capable of driving at one hundred fifty miles per hour. Czyli tutaj nie tyle, że ma szybkie auto, ale jeszcze ma umiejętność i jeszcze jakieś cechy charakteru. On się nie boi, tak? Tutaj on się nie boi. Tu jest ta psychika, ona mu na to pozwoli. I teraz jeszcze ważna rzecz. Uwaga. Ludzie są be able albo be capable. Natomiast urządzenia, maszyny i tak dalej tylko be capable. Czyli po angielsku można powiedzieć, że maszyna, urządzenie, jakiś komputer jest w stanie coś zrobić i tylko tę strukturą. Używamy tylko tę, tej struktury. I teraz przykład. The car is capable of going at one hundred fifty miles per hour, tak? Czyli samochód jest w stanie jechać z prędkością stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jeżeli to samo zdanie powiemy ze strukturą be able to, to ta struktura jest niepoprawna. Choć zdarza się, że niektórzy tak mówią i niektórzy, nie, niektórzy native speakerzy mówią, że to jest dla nich zrozumiałe, ale oni by po prostu tego tak nie ujęli. To jest prawidłowa wersja. I kolejne dwa przykłady, które nam to bardzo ładnie pokażą. Tu i tu mamy szefa, mojego szefa, my boss. Tutaj jest w stanie i tutaj jest w stanie, tylko tu jest be able, a tu jest be capable of. I popatrzmy, dismiss to znaczy zwolnić. Czyli my boss is able to dismiss half of his employees within a month. Czyli on jest w stanie zwolnić połowę swoich pracowników w przeciągu miesiąca. I tu jest tylko jakby fizyka, tak? Że na przykład przepisy mu pozwalają. A tu, skoro będzie capable, to jeszcze dochodzi ten aspekt mentalny. Czyli my boss is capable of dismissing half of his employees within a month. Jest na przykład znieczulonym szefem i on jest po prostu okrutnym człowiekiem. Jest w stanie zwolnić połowę pracowników w przeciągu miesiąca. Czyli zupełnie coś innego podkreślamy. Czyli jak widać, jest różnica. Kolejna sprawa, be able to, jesteśmy w stanie coś zrobić jakby powiedzmy teraz, ewentualnie w bliskiej przyszłości. A be capable of, jesteśmy w stanie coś zrobić hipotetycznie, teoretycznie, że nawet nie będziemy tego robić. Popatrzmy na przykłady. Are you able to attend this meeting? Czy jesteś w stanie uczestniczyć w tym spotkaniu fizycznie, ok? Tylko i wyłącznie fizycznie, czyli ja się pytam, dasz radę? A on mi powie na przykład, no słuchaj, nie dam rady, o nie wiem, o siedemnastej mam pociąg. Tak? Czyli tylko i wyłącznie aspekt fizyczny. A teraz dokładnie to samo zdanie. Are you capable of attending this meeting? Słuchaj, jesteś w stanie uczestniczyć w tym spotkaniu i tu już jest mentalnie, bo na przykład tam będzie jakiś tam twój oprawca i ktoś powie, słuchaj, nie, naprawdę, nie jestem w stanie tam iść, ja nie mogę nawet popatrzeć na jego twarz. Czyli zupełnie coś innego podkreślamy. I popatrzmy na kolejne przykłady, które nam to ładnie pokażą. I'm not able to take part in the race. I'm not capable of taking part in the race. Jaka jest różnica? Tutaj stricte fizycznie, tak? Nie jestem w stanie wziąć udziału w wyścigu. Dlaczego? Bo boli mnie na przykład kolano. A tutaj nie jestem w stanie i fizycznie, i mentalnie. Tak, słuchaj, ja nie jestem w stanie wziąć udział w tym wyścigu. Dlaczego? Bo na przykład, nie wiem, przypominają mi się jakieś wydarzenia straszne z zeszłego roku, które miały miejsce podczas wyścigu, tak? Pamiętamy na przykład, jak wybuchła bomba na maratonie podczas maratonu w Stanach Zjednoczonych i w tym roku ja już nie dam rady, sorry, mi się to wszystko przypomina. I'm not capable. Dalej. Are you able to ski? Czy jesteś w stanie jeździć na nartach fizycznie? Czyli to pytanie równa się can you ski? Czy ty potrafisz jeździć na nartach? I przykładowo ja się pytam, are you able to ski after the accident? Czy jesteś w stanie jeździć na nartach po wypadku fizycznie na przykład? Czy twoje kolano y, doszło do siebie? A tutaj, are you capable of skiing after the accident? Czy jesteś w stanie jeździć na nartach po tym wypadku, tak? Czy to się jakoś odbiło na twojej psychice? I ktoś powie, słuchaj, nie, nie dam rady nawet wejść na narty, bo mi się wszystko przypomina. Teraz wam chciałem pokazać, że czasami ta struktura capable, czyli ta, ten, ten aspekt mentalny, może być do rzeczy pozytywnych. Tu akurat będzie negatywny najpierw, czyli be careful, Tom is capable of dangerous things, tak? Uważaj, on jest w stanie zrobić jakieś straszne rzeczy, tak? I fizycznie, i psychicznie jest jakimś tam, powiedzmy, bandziorem. A tutaj be careful, she's capable, capable of surprising you anytime. Uważaj, ona może cię zaskoczyć w każdym momencie. Na przykład, nie wiem, przynieść torta na urodziny, tak? Robi ci nagle imprezę z zaskoczenia. Jest w stanie, tak? Czyli i fizycznie, i mentalnie ma jakiś taki pomysł. I teraz taki przykład. I'm afraid he's capable of killing the whole family. Czyli obawiam się, że on jest w stanie zabić całą swoją rodzinę, tak? Czyli i fizycznie, i psychicznie. Czyli ktoś ma na przykład, jak się to mówi, zrytą psychikę. Popatrzmy teraz na takie bardzo ciekawe zdanie, dość rozbudowane. W tym zdaniu są obydwie struktury. He is capable of speaking English very well, but at the moment he is only able to understand basic conversations. Czyli on jest w stanie mówić ładnie po angielsku, ale na razie tego nie ma. Tak jakby yy, rozważania czysto hipotetyczne, teoretyczne. On jest w stanie, bo ma po prostu taki łeb, że on się nauczy tego języka, ma zdolności i tak dalej. Otwarty umysł. Ale w tym momencie fizycznie, fizycznie he is only able to understand basic conversations. Jest w stanie zrozumieć tylko proste rozmowy. I na sam koniec jeszcze jedna rzecz. Uwaga, oba te słówka są używane jako przymiotnik przed rzeczownikiem. Mamy tu rzeczownik cook, czyli kucharz. Uwaga, kucharz to jest cook, a nie kukę, jak często Polacy myślą. Kukę to jest kuchenka gazowa. No i mamy takie zdania: he's an able cook, he's a capable cook. Jakiś tam utalentowany, zdolny i tak dalej. Pytanie, jaka jest różnica? Wielu native speakerów mówi, nie ma żadnej różnicy, do koloru, do wyboru. A niektórzy mówią, jest drobna różnica, który kucharz jest lepszy, able czy capable. I teraz tak, popatrzmy na definicję słownikową. Jak ktoś jest able, to mamy having considerable skill, proficiency or intelligence, czyli ta osoba ma znaczące umiejętności, fajny, fajny przymiotnik, considerable, proficiency, czyli fachowość, or intelligence, czyli inteligencję. Natomiast jak, natomiast jak ktoś jest capable, to mamy able to achieve efficiently whatever one has to do, competent. Czyli ta osoba jest w stanie osiągnąć y, efektownie, z, z, z dużą sprawnością whatever one has to do, cokolwiek ta osoba musi zrobić, tak? One zastępuje jakby podmiot, o tym O tym mówiłem w lekcji o właśnie słówku one. Link macie u góry i w opisie. I to jest jakby synonim do kompetentny. I teraz pytanie, który jest lepszy? I native speaker mi powiedział tak: słuchaj, able implies a higher level of skill and proficiency than merely capable. Czyli to słowo able dla niego y, implies, czyli jakby sugeruje wyższy poziom umiejętności i fachowości niż taki po prostu capable. Innymi słowy, an able cook is a better cook than a capable one, niż ten inny. I tu znowu słowo one, które tutaj akurat zastępuje rzeczownik, czyli kucharza. Czyli uwaga, ten one nie ma nic wspólnego z tym one. O tym właśnie wszystkim mówiłem we filmiku o tym słowie. Obejrzyjcie. Dzięki, mam nadzieję, że się rozjaśniło.